Witamy w Piękne Kuchnie. Dzisiaj płyty gazowe i właściwie tylko jeden producent, no ale za to jaki? Marka Bertazzoni, włoska marka, absolutnie z cudownymi produktami. Produkty no, nie tylko są piękne, nie tylko dobrej jakości, ale czasami, no według mnie to są nawet dzieła sztuki. Zobaczcie na kilka takich aranżowanych zdjęć, gdzie są całe komplety produktów tej firmy. Absolutnie cudowne urządzenia. Produkty ułożone są w linie tematyczne. Dzisiaj omawiamy płyty gazowe i one mają swoją kontynuację w innych urządzeniach, bo to nie tylko są powiedzmy dobrej jakości produkty, ale pięknie do siebie pasujące. Myślę w kontekście dopasowania płyty choćby gazowej do piekarnika, czy piekarnika do lodówki, czy też takiej płyty do okapu. Wszystko w tych liniach współgra i zobaczycie zresztą to na zbliżeniach. Urządzenia absolutnie piękne, urządzenia wysokiej jakości, ale też w dużej mierze wykonane siłą ludzkich rąk. Będziemy oglądać detale dzisiaj akurat płyt gazowych, więc będziecie się mogli przekonać, ale jeden detal nas tu absolutnie fascynuje, tych płyt gazowych czy kuchni gazowych. No i też Was, jak jesteście w salonie, no pierwsze takie wrażenie robi taka nakładka na małym palniku gazowym. No dzieło sztuki, to jest dzieło sztuki. Tu na tej nakładce jest logo firmy Bertazzoni, które już same w sobie jest piękne. Natomiast no, przypomina taką rzymską monetę. Przepiękny element, przepiękny. Zróbmy sobie takie zbliżenie, zobaczymy, jak to wygląda. No zobaczmy już te płyty w całości. Ja stoję akurat przed płytą 60 w takim kolorze antracytowym. Natomiast bardzo fajna sprawa w tych płytach, przede wszystkim 60, że płyty są asymetryczne, czyli sterowanie jest przesunięte na bok, a po lewej stronie na dole jest zawsze ten palnik taki, no powiedzmy, o wysokiej mocy, może być na woka, może być do szybkiego podgrzewania, smażenia, więc na pewno tutaj pokrętła nie przeszkadzają, żeby w dużych naczyniach przygotowywać takie potrawy, więc no płyta raz, że wygląda pięknie, jak zresztą <laughs> właściwie wszystkie produkty Bertazzoniego, no to jeszcze jest bardzo funkcjonalna przez przesunięcie tych pokręteł. Ja jednak jestem zwolennikiem stali nierdzewnej. Tutaj jest akurat antracyt, on występuje też w stali nierdzewnej ta płyta, a to jest odpowiednik płyty 75 cm właśnie w stali nierdzewnej. No i absolutnie połączenie tych palników wspaniałych, bo w większości płyt gazowych Bertazzoniego palniki są mosiężne, więc znowu to wygląda pięknie, ale to też ma inne cechy oprócz estetyki. Przede wszystkim Dużo łatwiej się takie palniki czyści i oczywiście wytrzymałość tych palników jest dużo wyższa od zwykłych palników aluminiowych, więc też efektywność w takim długim czasie na pewno jest lepsza. No też jak się weźmie do ręki taki palnik mosiężny, no czuje się tą wagę, tą jakość tego produktu. Oczywiście płyta jest z grubej stali nierdzewnej, więc ta płyta sama dużo waży. Ruszty są oczywiście żeliwne, bardzo solidne, masywne. No i super sprawa to są pokrętła. Właściwie we wszystkich płytach Bertazzoni te pokrętła są też stalowe. I raz, że mają swój piękny design, no to też mają tą swoją wagę, ale naprawdę będziemy później pokazywać, zestawiać taką płytę z piekarnikiem. Te wszystkie takie faski, które są na tych pokrętłach, na tych elementach, korespondują z pokrętłami w piekarnikach, ale też nie tylko z pokrętłami, ale też z uchwytami i nawet z krawędziami piekarnika, więc wszędzie ten styl włoski się powtarza. Cały czas mówimy o linii Professional. Do tej płyty jest jeszcze jedna płyta o szerokości 90 cm, więc zobaczcie teraz, jak wygląda na zdjęciach. I to jest taka seria, bym powiedział, bardzo uniwersalna, tak? Ta płyta wygląda i bardzo nowocześnie, ale w kuchni klasycznej też będzie pasować. No i jest pewna moda na płyty czarne, gazowe, nawet czarne, więc wracamy do tych płyt czarnych. Tutaj mamy dwie płyty, czyli ta, od której zaczęliśmy, płyta taka antracytowa, malowana, a tutaj jest płyta szklana. Typowo płyta szklana, która wygląda na pewno pięknie, jest tafla szkła. Ja szczerze powiedziawszy nie jestem zwolennikiem, nie że nie jestem zwolennikiem firmy Bertazzoni, ale w ogóle nie jestem zwolennikiem płyt szklanych, dlatego że one od samego patrzenia się brudzą, to jest jak gdyby jedna rzecz, natomiast tych zakamarków do czyszczenia jest tutaj mnóstwo i to właściwie w każdej płycie gazowej na szkle trzeba się troszkę pomęczyć, a więc jeżeli chce się mieć taki urok, takiej płyty z tafli szklanej, to jak najbardziej, ale później no jest tutaj troszkę problemów z czyszczeniem, absolutnie też płyta asymetryczna. No i teraz uwaga, co się może zdarzyć w takiej płycie szklanej, oprócz tego, że trzeba ją czyścić? No na pewno to jest rysowanie tej płyty i na pewno takie uszkodzenie mechaniczne. Jeżeli garnek gdzieś tam spadnie na krawędź takiej płyty, no może się najnormalniej w świecie ukruszyć. Jeżeli chodzi o takie walory użytkowe, to trzeba pamiętać, że jak są takie płyty szklane, no to jest to po prostu szklana tafla, tak? Czyli jeżeli kipi coś z naczynia, no to niestety też leci to na szafki czy na blat i z blatu na szafki. Natomiast płyty stalowe zawsze mają takie wytłoczone niecki, dlatego jestem zwolennikiem płyt stalowych. Tutaj jest akurat ta płyta malowana, tak? To jest płyta dalej stalowa, ale malowana w kolorze takiego antracytu. No wygląda przepięknie do takiej nowoczesnej kuchni. No i już ma nieckę, czyli wydaje mi się, że jest taka nieco bardziej użytkowa. No tak czy inaczej możecie wybrać między płytami, bo są różne wykończenia.
Różne szerokości i też różne kolory. Zobaczcie, jak płyty wyglądają. Jeżeli jest płyta malowana, tudzież płyta na szkle, palniki też są czarne. Pokrętła też są takie anodyzowane, ciemne, więc wszystko ze sobą pięknie koresponduje. No już w tej płycie czarnej ta moneta rzymska no, <laughs> wygląda absolutnie rewelacyjnie, bo to ona jest takim motywem, który łamie ten czarny kolor. No wcześniejsze płyty można by powiedzieć, że były mimo wszystko bardziej nowoczesne. Tutaj jest taki klasyczny przykład płyt, właściwie układ taki sam palników, te wspaniałe palniki mosiężne oczywiście z tą monetą rzymską, jak ją tutaj nazwałem. Natomiast no, oczywiście te urządzenia komponują się już ze swoimi liniami, ze swoimi produktami, tak, piekarnikiem, lodówką czy okapem. No i są też takie piękne gałeczki, ale te gałeczki znowu to jest dzieło sztuki. Ja się tu zachwycam niezmiennie, może trochę tak na wyrost w tym filmie, ale jak będziecie u nas i będziecie widzieć ten produkt, to zobaczycie właśnie tą jakość. Oczywiście te gałeczki są metalowe, są chromowane, więc pięknie się, no, można tutaj w nich przejrzeć, odbijają światła. No naprawdę bardzo, bardzo przyjemne jakościowo i optycznie produkty. Płyta jest tu akurat w wersji kremowej, jest też taka czarna antracytowa, no i jest to w pełni kompatybilne z piekarnikiem i zaraz takie ujęcie zobaczycie. No zobaczcie, jak pięknie komponuje się ta płyta retro z piekarnikiem retro. No, specjalnie robimy takie zbliżenia i ten zegareczek cudowny w tym piekarniku, absolutnie, absolutnie śliczny. No i weźmy tą linię nowoczesną, która się nazywa Professional, tak, czyli tą płytę w tym czarnym antracycie i zobaczcie, zestawiamy teraz piekarnikiem kompaktowym, piekarnikiem z mikrofalą i to, co już Wam mówiłem na początku samego filmu, no przyjrzyjcie się, jak wyglądają pokrętła, jak wyglądają zagięcia na tym piekarniku, szczególnie na uchwycie, który jest kompatybilny estetycznie z tym pokrętłem i zobaczcie na krawędzie, czy to drzwi, czy krawędzie samego piekarnika, że to nie jest tak po prostu standardowo wytłoczone, ale jest łamane, więc nawiązuje do tych pozostałych elementów. No i zobaczcie jeszcze na tą płytę szklaną, połączoną również z piekarnikiem kompaktowym. Oczywiście produkty Bertazzoni, no to małe dzieła sztuki, świetna jakość, ręczna praca, no ale pewnie już się domyślacie, że cena tych produktów jest wysoka. No i żeby tak mieć namiastkę tego produktu Bertazzoniego, jeżeli ktoś nie chce zapłacić tyle za płyty gazowe Bertazzoniego, bo dla przykładu takie 60 już z tymi palnikami mosiężnymi, no to jest rząd wielkości w okolicach 3000 zł. Tak mniej więcej za połowę ceny może mieć też płytę, która pochodzi z fabryki Bertazzoni. To jest płyta La Germania, to jest taka marka, można powiedzieć, nieco tańsza, natomiast no, też jest absolutnie fajny ten układ palników. Jest to taka zwykła płyta stalowa z takimi krągłościami, można by powiedzieć, że nieco klasyczna. To jest absolutnie świetne rozmieszczenie tych palników, tak? Czyli ten palnik duży tutaj z przodu, on jest nawet troszkę przesunięty bardziej tutaj do czoła, więc jeszcze jest więcej miejsca dla dwóch dużych naczyń na tej stronie płyty. No i oczywiście jest to płyta stalowa tłoczona, więc jest niecka i to taka niecka dosyć spora. Natomiast w dosyć ciekawy sposób zostało zrobione sterowanie, tak? A już widzicie, że sterowanie jest asymetryczne, co jest bardzo ważne, natomiast to sterowanie jest na takim wytłoczeniu, tak? Czyli troszkę powiedzmy wygodniej sterować, bo są pod kątem te pokrętła i te pokrętła może już bez żadnej fantazji, takiej jak w przypadku produktów Bertazzoni, ale dalej są to pokrętła metalowe. No palniki już tutaj nie są mosiężne, tylko normalne palniki aluminiowe. No i stąd można sobie tutaj pozwolić już na cenę mniej więcej tam w okolicach 1300 zł. Tak jeszcze dopowiem, bo w sumie mówiłem na początku, kontynuacją tych produktów, czyli płyty, piekarnika jest okap, ale uwaga, często są też lodówki. Lodówkę dopasowuje się do takich produktów poprzez uchwyt, który jest w piekarniku, czyli w lodówce będzie, jeżeli jest kuchnia klasyczna, w piekarniku jest uchwyt klasyczny, tak w lodówce też można zamówić sobie taki klasyczny uchwyt po to, żeby to stanowiło piękny komplet.
Oprócz tego, że te urządzenia są ze sobą kompatybilne, to również są kompatybilne akcesoria. Zobaczcie na te ujęcia. No, wspaniałe nakładki na takie małe palniki, żeby można było na palniku gazowym takie małe naczynie podgrzewać. Są nakładki na wok, są różnego typu grille. W przypadku kuchni wolnostojących są też wspaniałe płyty Tepan. Uzupełnieniem też dobrych płyt gazowych oczywiście musi być dobry okap, więc zapraszam do drugiej części filmu.